Siema, z tej strony najbardziej zaspany prowadzący quasi podcastów o muzyce, czyli Brodcast. Bardzo chciałbym podziękować Lil Yachtowi za ten fantastyczny, przepiękny utwór o naszej ojczyźnie. I wcale nie musi przywozić tyle syropku na kaszel, bo syropki mamy też i w naszych aptekach. Także zapraszam, błagam, niech ktoś mu powie, że metro ze Stanów nie dojeżdża do Polski, bo tak się nie da. Nie, nie da się, panie Lil Yachty, bardzo mi przykro. Jeżeli będzie pan chciał dużo przewieźć tych syropków, to może być problem, bo urząd celny może się do tego przypierdzielić. Także no tutaj miała być poważna analiza tego utworu, przy czym no jeżeli chodzi o trap, pop rap, emo trap, to średnio się na tym znam, natomiast no, trzeba przyznać, że utwór jest cholernie wpadający w ucho, a raczej wierca się w głowę jak ten koleś z teksańskiej masakry wiercający się tak w twoją głowę tam mocno, mocno. Jest zaraźliwy jak AIDS w Afryce, nie wiem, do czego go jeszcze mogę porównać. Przy czym no moi drodzy, no nie polecałbym pić chudego narkotyku, o którym pan Lil Yachty nawija, no bo jednak jest to dosyć uzależniający trunek. To jest nic innego jak tak zwany brudny Sprite, czyli po prostu bierzecie, zaraz nie powinienem o tym mówić, jak się go robi. Ogólnie jest to bardzo popularny niestety drink oparty na opioidach wśród młodych raperów w Stanach. Tak jak kiedyś heroina zabijała muzyków grunge'owych, tak dzisiaj przyczynia się do śmierci bardzo wielu młodych artystów. Także przeczulam, jedynie uczulam, żeby nie brać z nich przykładu, aby nie pić tego purpurowego świństwa. Więc no chyba tylko tyle mam do powiedzenia. Ale miło, że w ogóle młode pokolenie nas wyróżniło. Jestem ciekaw, czy Lil Yachty w ogóle wie, gdzie Polska się znajduje, czy gdzieś pod Australią, czy gdzieś w centrum Irkucka. <laughs> Także no, dziękuję serdecznie za uwagę. Dużo sukcesów, miłości w życiu, szerokiej drogi. Yeah, baby. Pa.